Witamy. Tutaj na tym filmiku chciałem wam pokazać tą bramę przesuwną oczywiście i moje rozwiązanie, żeby nie było chwytaka na, że tak powiem, na górze. Ja oczywiście zakupiłem taki chwytak, ale widzę, że nie będzie nam potrzebny, bo i słońce, i dzisiaj jak mamy pochmurno, bolec sobie nam elegancko wchodzi. Tutaj to ten, że tak powiem, podnosząca, podtrzymująca rolka najeżdża spokojnie. A zastosowałem taką rzecz. Będę musiał zrobić tylko małą przeróbkę, po prostu ten kątownik grubszy dać, bo to jest za delikatnie, bo to jest dwójkościanko, ale to nic. Po prostu dam tutaj grubszy kątownik i ten. I zastosowałem dwie rolki prowadzące na górze. I ona jest, otwory są wypieczętkowane, trzy otwory, po prostu dwa otwory na brzegach i wypieczętkowane między tymi rolkami, nie? I ona sobie tutaj normalnie chodzi. Dałem sprężynę i ona po prostu przytrzymuje ją w pionie względem tego celownika, nie? Ta brama, ona nie jest, że tak powiem, za bardzo prosta. Zaraz wam pokażę. Ma takiego łuka, łuk wygięty, ale to jej nie przeszkadza. I patrzcie się, co taką rzecz. Ona lekko się kręci, znaczy idzie do przodu, bo zamyka i otwiera. Mamy zamknięcie. Już zamknięto tą bramę, przepraszam. I patrzcie się taką rzecz. Nic tu nie blokowało. Proste. Celuję idealnie. Nie trzeba żadnego chwytaka. Jak już będzie, dajmy na to. Jak to się nazywa? Silnik do zamykania. To spokojnie ona się zamknie. Będzie domykać do końca, bo blokada by po prostu sterownik nie będzie mu dawał. Dobra. To można powiedzieć dla Przemka z Hakarbutu. Można polecić, mogę to polecić. Spróbuj coś takiego, a wierz mi, że zrezygnujesz W ogóle z chwytania tych blach na górze, żeby po prostu ci górę bramy chwytały. Ona też tutaj się, że tak powiem, chibocze. Prawo, lewo, ale spokojnie można się zamknie na zamku, chwyci, nic jej nie będzie. Pozdrawiam. To na tyle.